Witajcie! Dziś zapraszam Was na bardzo smaczne i szybkie w wykonaniu ciasteczka z kleiku ryżowego. Potrzebujemy jedno opakowanie kleiku ryżowego, 25 dekagramów masła, pół szklanki drobnego cukru, może być cukier brązowy, 3 jajka, 1 łyżeczka proszku do pieczenia, 4 łyżki sezamu, 4 łyżki kokosu oraz marmolada, na przykład jabłkowa. Do miski wsypujemy kleik ryżowy. Dodajemy masło pokrojone na mniejsze kawałki. Następnie 3 jajka, proszek do pieczenia, cukier oraz wiórki kokosowe i sezam. Wszystko wyrabiamy ręką. Można zrobić to również mikserem, ale ręką również można wszystko wymieszać. Masło pod wpływem ciepła dłoni rozpuści nam się. Z przygotowanej masy formujemy małe kuleczki, robiąc dziurkę w środku i układamy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Na koniec na ciasteczka wykładamy marmoladę. Tak przygotowane ciasteczka wkładamy do nagrzanego piekarnika na 180 stopni i pieczemy przez około 15 do 20 minut do złotego koloru. I nasze ciasteczka gotowe. Piękne, w złotym kolorze, przepyszne, chrupiące, idealne do kawy lub herbaty. Serdecznie polecam.